Szczęść Boże wam, kochani. Szczecin, Szczecin, cały czas Szczecin. Szczęść Boże. Niech wam Bóg błogosławi. Trzymajcie się. Szczęść Boże wam, kochani. Szczecin, nadal Szczecin.
Nadal Szczecin.
Pięknie. Lubin pozdrawia Szczecin. Szczęść Boże. Niech wam Bóg błogosławi na trasie pielgrzymkowej.
Dzięki, dzięki.
Szczęść Boże wam, Szczecin, nadal Szczecin. Pięknie. Niech wam Bóg błogosławi, trzymajcie się, szczęść Boże. Ostatnia grupa?